Dzień dobry widzowie, dzisiaj pogramy sobie w taką gierkę. Będziemy testować samoloty różne. Czyli na przykład, nie wiem, już niektóre testowałem, na przykład tego możemy. Bo tego jeszcze nie, jeszcze tego nie testowałem. Dobra, to jak to jest? Na początku trzeba sprawdzić tu. To już od razu, no, to fajne. To tak, no. Tu kilka miejsc jeszcze. Kurde, spadłem. Ej, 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 nie jedź. O, ja wiem, dlaczego są te przyciski. Patrzcie na to. No, to jest mega. Dobra. Teraz zobaczymy, jak się nim kieruje, bo może trochę inaczej się nim kierować. Dobra. Uwaga, na początku dobieramy prędkość. Na początku musimy zakręcić. Na początku. Tutaj na to. Dopiero teraz. Na pas startowy. Dopiero teraz startujemy. Lecimy. Dobra, nawet fajnie się tym kieruje. Tum, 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 tum. A można wyjść z samolotu podczas lotu? Poczekaj, będzie ciekawie. Mam wyskoczyć z siedzenia? Czy się da? Kurde, nie wiem. Żebym nie spadł. Nie, nie da się. Ale ten samolot też był fajny. Dobra, teraz jakiś inny może. Dobra, to teraz może taki.
Gdzie on? Dobra. No nie ten to jeszcze nie testowałem tego. Stąd testowałem tego, tego, tego i tego. I jeszcze tych dwóch nie testowałem. Okej. Ej, a jak graliście w tą grę, to powiedzcie, jak się zamyka te to. Bo ja nie wiem, czy się tak lata, czy nie. Znaczy, byłem w samolocie, się na pewno nie lata, ale czy to ma być otwarte? To nie wiem. Dobra. Może też za chwilę pogramy, jak przetestujemy te dwa samoloty jeszcze może jakiś. To pogramy w Grow a Garden. No też fajnie. Też się fajnie tym steruje. Czekajcie, zmienię wam perspektywę. O. Tak. To zrobię. Przez chwilę nie będziecie nic widzieć. Kurczę. Tak? Chyba może być. Nie, tym też się fajnie steruje. I ogólnie wszystko dobrze. No też może być. Teraz kolejnego trzeba przetestować. A wiesz, ja wyszłem z gry. Dobra, to przetestujemy już tego ostatniego. Kurde. Ten już nie ma schodów, tylko ma dziury. Dobra. Ej, tym się inaczej jedzie. Tym się inaczej jedzie. Ale też fajnie się jedzie. Inaczej i fajnie. O, inaczej się steruje też. Inaczej się skręca.
Można nim robić salta. Obroty 360. Takie coś. No też fajne, ale inaczej się steruje ogólnie. No też fajne. Też może być. Dobra. Krótko sobie w to pograliśmy, tyle powiem. No ale no co. Jak coś, to mam trochę słaby ogród. Bo więc no mam słaby. Taki. I ten dodali nową rzecz, nie wiem, czy wiecie, ale chyba wiecie. Tą szyszkę i właśnie ją mam. Tą szyszkę. Ta szyszka jest... To jest drzewo szyszki. Które jest... Okej. Nie skomentuję tego. Trzeba to podlać, żeby się jeszcze narobiło. No. No. W sumie. No to też fajne. Ciekawe, co jest w sklepie. A nic. Nic nie ma w sklepie ciekawego. A może coś na górze będzie, na przykład jakieś bambusy, kaktusy. Nie ma, nie ma, nie ma, no nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Chcę Dinusia, chcę. Chcę Dinusia.
O nie, moja mama przyjechała. O kurde. To muszę kończyć, jak moja mama przyjechała. No. Dobra. No to może potem coś nagram. To. No, to pa pa.